Opowiem Wam dzisiaj o 5 rodzajach ludzi, których nienawidzę. Po pierwsze, ludzie, którzy słodzą herbatę. Siedzisz sobie normalnie przy stole, pijesz sobie swoją herbatę, nagle widzisz, że ktoś sięga po cukierniczkę i zaczyna nakładać te łyżeczki cukru. Przecież to obrzydliwie wygląda po prostu. Przecież na to się w ogóle nie da patrzeć. Ty, człowieku, który słodzi herbatę, czy ty widziałeś kiedykolwiek, jak to wygląda, jak to robisz? Nie wiem, weź sobie tę herbatę, cukierniczkę, czy torebkę z cukrem, wyjdź po prostu do łazienki na przykład i zrób to. Nie każ mi na to patrzeć, bo po prostu żygać mi się chce. Drugi typ ludzi, których nienawidzę, to ludzie, którzy cały czas narzekają na wyciągi narciarskie. Jest środek lata, wakacje, doskonale się bawisz i oczywiście zawsze w towarzystwie musi się znaleźć ta jedna osoba. Nie no, fajnie jest tutaj, no pijemy sobie browarka nad jeziorem, no przynajmniej jest lepiej niż jak jest zima i trzeba stać w kolejkach do tych cholernych wyciągów narciarskich. Jak to w ogóle wygląda, jakie są brudne, całe ujebane w ogóle, nieświeże, śmierdzi tam. To wygląda pod względem planowania przestrzennego. Gdzie był architekt miejski, jak stawiano po prostu to gówno na tej górze? Stary, no weź wyluzuj, jest środek lata, nie musisz ciągle myśleć o wyciągach narciarskich. Każdy z nas zna taką osobę. Trzeci typ ludzi, których nienawidzę, to ludzie, którzy mówią cześć z tarnowskim akcentem. Takim typowo tarnowskim akcentem. Cześć. Cześć. Ugh. Czwartą kategorią osób, które mnie strasznie wkurzają i na pewno znacie takich ludzi, to są osoby, które w połowie rozmowy nagle zaczynają tańczyć jak kurczak. Pyk, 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 pyk. O co im kurwa chodzi? Piąty, ostatni typ ludzi, których nienawidzę i ci są naprawdę najgorsi, to są faceci, którzy noszą biżuterię z mięsa. Pewne rzeczy po prostu lepiej wyglądają na dziewczynach i nie powinno się tego jakby przenosić na facetów, ponieważ to jest niemęskie po prostu. I mają w dupie w ogóle, jaka to jest okazja. Widzisz faceta na ślubie, na pogrzebie, on ma kolczyki w ogóle z mięsa zrobione, czy jakiś kawałek tutaj szynki, czy salami. Jeszcze najgorsze jest, jak ci ludzie zaczynają w połowie tych wydarzeń towarzyskich, prawda, jeść to mięso. Stoi sobie koleś, ma kotlet zawieszony na szyi i sobie go podgryza, jak zgłodnieje. To jest po prostu obrzydliwe, nie da się na to patrzeć. Jeszcze jak to jest dziewczyna, to jakoś można przymknąć oko, bo to jest, bardziej jesteśmy do tego przyzwyczajeni, ale no, wiecie, o czym mówię, bo teraz jest taka moda na te pierścionki z boczku, co ludzie sobie robią, albo z surowego kurczaka, no przecież to jest tak obleśne i to śmierdzi jeszcze. Dystrybucja nie jest aż taka szybka, to było w zeszłym roku wszystko zrobione, tak H&M to zanim to sobie rozprowadzi, potem kupujesz sobie ten kawałek boczku, owijasz na palcu i to jebie po prostu. Ja jeszcze nic nie mam, jak dziewczyna nosi ten, to teraz korale z kebaba się robi, nie? Że to jest taki sznurek, zawieszone te skrawki mięsa po prostu. No więc to jest 5 rodzajów ludzi, którzy mnie najbardziej denerwują. Myślę, że z częścią przynajmniej możecie się identyfikować, znacie te typy ludzi i teraz wiecie przynajmniej, że nie jesteście sami. A jakie są wasze typy?